Co jest grane? Hejo, hejo, dziękuję, że tu jesteś, bez ciebie nie byłoby tej serii. Chciałem się z tobą podzielić fajnymi rzeczami, jakie znalazłem w tym tygodniu, ale też się zapytać, co cię zainteresowało i co cię tu przywiodło. Pamiętaj, dzięki tobie robię to, co robię i zaszczytem dla mnie jest, że możemy ten kawałek czasu spędzić razem. Spróbujmy odpalić światło, ale musimy je troszeczkę skręcić, bo jak widzicie, zapewne jest trochę inaczej z nagraniem i zaraz o tym opowiemy. Najpierw polecimy ze standardzikiem, potem tematy bardziej główne. Przede wszystkim Epic, GOG i Steam. Na Epiku w tym momencie jest Legion TD, dwójeczka do przytulenia do 31 lipca, a od 31 lipca jest Keylogger The Base Cyberpunk Action oraz Pilgrims. Obu tych gier nie kojarzę za bardzo, więc dla mnie będzie to coś nowego, fajnego do złapania, ale jeżeli chodzi o fajne rzeczy do złapania, to jest teraz cała masa gierek na promocjach, na przykład Ekspedycja 33, bo jest letnia wyprzedaż, która trwa od 17 do 31 lipca właśnie, więc jeżeli będziecie łapali coś we własnym zakresie, to będzie mi niezmiernie miło, jeżeli użyjecie mojego taga kreatora Wizzu Epic, bo wspieracie mnie w ten sposób, a na Epiku teraz są nagrody podkręcone do 20%, czyli zwrot z wydanej przez was kwoty wraca do waszego epikowego portfela w wysokości 20% wydanej kwoty, a nie 5, tak jak jest normalnie. No i Wieśki, God of War, Ekspedycja 33, Ghost of Tsushima, ogólnie jest kilka fantastycznych gierek do grania, coś mi się tu zaświeciło, nie ma to większego znaczenia. O tym porozmawiamy, bo tu się właśnie zaczyna dziać ten rożek, ten kancik tutaj, to jest jeden z tematów dzisiejszego odcinka, więc może zahaczmy o Goga, co my tutaj mamy. Call of Adventure Promo. Do kiedy jest Call of Adventure? 11 godzin, to się zdąży skończyć. To jest Chucklefish Publisher. Okej. Oraz Summer Classic Promo. To złapmy tym razem Summer Classic Promo. Sleeping Dogs, o kurka, uwielbiam tę grę. To jest taki Grand Theft Auto, tylko zamiast biegania z gunami, włamywania się ludziom to mamy kung fu i klepiemy ludzi w Chinatown i okolicach. Gierka jest... Nie wiem, dlaczego nie jest jedną z najpopularniejszych gier open world w mieście, jakie istnieją. Uwielbiam, jest cudna. Fallouty to tam Falloutami, nigdy nie byłem aż tak dużym fanem Falloutów, ale gierek tu do złapania na dobrych promocjach jest od groma na naszym polskim rodzimym Good Old Games. A co do Steama, to w tym momencie nie ma żadnej wakacyjnej, przynajmniej kiedy ja to nagrywam, ale do 30 lipca są gry z Niemiec, więc jeżeli chcecie jakieś niemieckie produkcje zobaczyć, co tutaj wyszło, co tutaj się pojawiło, no to z kolei do tego linka wam zostawię, żeby było pełne trio, jak już mówimy o wszystkich tych większych sklepach, z którymi ja mam do czynienia na co dzień, no to mówmy o wszystkich większych sklepach, z którymi ja mam do czynienia na co dzień. I mając to za sobą, przeskoczymy do wieści mniej radosnych, mniej fajnych, czyli ostatnio gadaliśmy o tym, że Collective Shout, czyli kółko antyróżańcowe z Australii, przyatakowało systemy płatności, takie jak Mastercard, Visa i PayPal, nie PayPal również, żeby zablokować na sklepach takich jak Steam rzeczy, które tam są dostępne, więc przez operatorów płatności próbują cenzurować wszystko, co jest na całym świecie z Australii. I tutaj dwa tematy do poruszenia są. Pierwszy jest taki, że moim zdaniem one nie są do końca za to odpowiedzialne, znaczy się nie chcę ich bronić, powinny dostać klaska, Powinny zostać za to bardzo, bardzo mocno rozliczone. Ale one są tak zwanym patsy albo użytecznym idiotą, czy idiotkami w tym wypadku bardziej. Chodzi o to, że wielkie korpo biznesy mają różnych szefów, jak Larry Fink, kiedy myślimy o BlackRocku, którzy próbują dosłownie to robić od wielu lat. I jakiś czas temu wszechświat zaczął się bronić, więc za każdym razem, kiedy odpalają takie coś albo sponsorują inne Sweet Baby Inc., to dostają klaska. Ludzie się bronią, nie chcą tego, to im się nie podoba. Nie chcą płacić za ten chłam, który oni chcą nam wciskać, chcą kupować co innego, więc w ich pomyśle, w ich koncepcji jest takie, żeby nie było wyboru. Jeżeli zabiorą nam inne rzeczy, które my chcemy, to będziemy musieli brać to, co nam wciskają. Bo albo mamy to, co dają, albo nie mamy nic. Nie będziecie mieli nic i będziecie szczęśliwi. Na tą zasadę, w tą myśl. Więc wydaje mi się, że teraz zamiast oni ładować się bezpośrednio, wyszukują tego typu współpracowników i ich rękami mówią, że a to ktoś do nas podbił, a to, że oni do nas przyszli z prośbą i my to tylko wykonujemy, bo to ma sens. Nie, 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 nie. To nie ma sensu. Ludzie dorośli powinni mieć możliwość ogarniania tego, co ludzie dorośli powinni móc ogarniać, więc to je to. A one moim zdaniem są tutaj albo podstawione, albo po prostu w myśl użytecznych idiotów znaleźli, kto się pulta na tą samą nutę i pozwolili im dojść do głosu, bo organizacja nic, która w tym momencie dostaje baty wszędzie, gdzie się odezwą, bo ludzie wyciągają brudy na ich temat i ich po prostu zagryzają ich własną dwulicowością. Zaczęli bronić Cuties, tego od Netflixa, wiecie, mówimy o tej produkcji, gdzie kazali twerkować małym dziewczynkom i taśmy z audycji do tego filmu, o których ludzie, rodzice dzieciaków mówili, że tam krzywe akcje się działy, zaginęły, nie wiadomo, co się z nimi dzieje. I te kobietony bronią teraz rękami, nogami, że nie, to jest sztuka, krzywdzenie potencjalne prawdziwych dzieci, to tam oj tam, oj tam. Te gry, trzeba sobie poradzić z tymi grami. I sobie radzą dalej, bo w tym momencie klaska również dostało itch.io i nie tylko oni, nie? Więc z kilku różnych miejsc mamy trafienia. Cały content not safe for work został tam wyciągnięty i jest rewizja, co mogą dać, czego nie wolno im dawać, bo bardzo mocno z buta ich traktuje Mastercard i Visa, więc z tej perspektywy patrząc mamy przegraną za przegraną i po prostu dostajemy baty, głównie ze względu na to, że jak ktoś się ugnie, to potem idzie to lawinowo, a ugięli się najwięksi z największych, znaczy się Steam. I teraz jedyne, co my możemy zrobić, to próbować nacisnąć na naszych polityków, żeby dali kopa, ale bardzo mocnego kopa Mastercard i Visie, bo to działa na tej zasadzie, że oni mogą się szarogęsić, mogą nas odciąć od wykorzystywanych przez nas systemów płatności. Jesteśmy sobie w stanie stworzyć inne, tak jak Japonia, i poradzi sobie z tym problemem, ale z ich perspektywy to jest takie, teraz są największymi z największych i mogą szantażować cały świat. W momencie, jak cały świat zacznie się przed nimi bronić, to nagle oni przestaną mieć zyski z tego, co jest ich biznesem, bo pozbawimy ich ich własnego biznesu, co oznacza, że bardzo szybko zmienią śpiewkę i przestanie im przeszkadzać wszystko, co teraz im bardzo, bardzo, bardzo przeszkadza i do czego przykładają łapkę, więc zabawa Mastercarda i Visy, PayPala i całej reszty jest funkcjonalna i działa tak długo, jak my im na to pozwalamy. Mówiąc my, mam na myśli globalną społeczność, globalną wioskę, która nie zdaje sobie w większości sprawy, że coś takiego się dzieje. Podobnie jak ze Stop Killing Games, muszą przegiąć, musi się znaleźć wspólny wróg, musi się podziać coś naprawdę drażliwego, żeby się ludzie ruszyli i żeby zaczęli się bronić przed tym, co my tutaj mamy, co my tutaj widzimy, więc z mojej perspektywy Ta wojna jeszcze nie jest przegrana, ale przegrywamy bitwę za bitwą i dużo czasu minie i dużo złych rzeczy dla nas się wydarzy, zanim ludzie wezmą sprawy w swoje ręce i się z tym rozliczą, przy czym zawsze jest nadkorekta, za każdym razem. Problemu z woke w grach by nie było, gdyby nie przegięli strasznie. Przegięli do tego stopnia, że zaczęli się konsumenci bronić i teraz zdajecie sobie sprawę, że będzie przeginka w drugą stronę, bo to odbije i będzie rubber banding w przeciwnym kierunku prędzej czy później, co też nie jest dobre. Więc rozpoczynanie takich wojenek zazwyczaj kończy się nie najlepiej dla obu stron, ale no mamy tutaj do czynienia z jakimiś, nie chcę sięgać po inwektywy, ale inaczej się tego nie da określić, więc dajcie znać, co myślicie na ten temat, bo wojenka trwa i tak jak mówię, przegrywamy na razie wszystko, co jest, każdą bitwę, więc może przeskoczmy tutaj na chwilę na moje zalogowane konto, żeby nie było, bo mamy informacje z różnych źródeł, ale przede wszystkim z Sony, bo szukają nowych pracowników do ogarniania paru rzeczy i produkcje od Sony będą się już niedługo pojawiały nie tylko na Epiku, tak jak do niedawna, również na Steamie, tak no, bo to jest największa platforma, która zarabia, ale też Xbox, Nintendo i na mobilkach. Więc jeżeli macie fanów Sony, którzy ha, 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 Xbox dostaje baty, a ogólnie sytuacja z konsolami jest bardzo zła <laughs> w minionych latach. Właściwie ta obecnie trwająca generacja konsol to jest porażka. Nie jestem w stanie wymienić ani jednej gry, dla której którą chciałbym ograć, nie? Ostatnia gierka, która mnie interesowała, to jest Ghost of Tsushima, które wyszło na PS4, jest na Epiku. W tej generacji konsol nie wyszło nic, co mnie interesuje, począwszy od rzeczy, które daje teraz Nintendo, jest takie <laughs> nie? Przez rzeczy od Sony nie zrobili ani jednej gry, którą chcę ogrywać, a z Xboxa to jeszcze zabawniej, bo wszystko od razu wychodziło, więc nawet jak było tam jakieś Hi-Fi Rush czy coś, to było takie a od razu jest na PC, to se mogę zagrać i nie interesuje mnie to, co tu się dzieje, więc <laughs> jak dla mnie obecna generacja konsol to jest porażka i to dosłownie porażka. To w ogóle mogłoby wszystko dalej wychodzić na PS4 i na Xbox One. Wrażenie miałbym to samo, że o, lecimy na spalinach, czekam na nową generację konsol, bo tutaj już nic ciekawego się nie pojawi, a przeskok ani technologiczny nie jest na tyle duży, bo to już jest... No ale dobra, bo ja się tutaj rozjeżdżam. Rzeczy od Sony PlayStation będą wychodziły relatywnie szybko na nowym sprzęcie, takim jak Xbox nowy i Nintendo oczywiście, ale też mobilki Steam, Epic, więc będą szli wszędzie, bo im się kasa nie zgadza. Im się kasa nie zgadza. Gadaliśmy o tym przy okazji problemów Xboxowych na Genshinie, na pewno, ale tu mamy potwierdzenie, że faktycznie te ploteczki, że oni wszyscy dążą do pełnego unormowania na rynku, co gdzie jest, kiedy wydawane, okazuje się prawdziwe. Nie spodziewałem się tego, spodziewałem się, że Sony będzie się kto jak kto, ale Sony będzie się broniło dłużej. Może to jest część deala z Xboxem na temat Xboxowych gier wychodzących na Sony, więc to jest to. Zresztą Sony teraz poleciała informacja, że to, co ich utrzymuje, to są gracze PlayStation, którzy kupują Xboxowe gierki na PlayStation. Więc inaczej Xbox byłby w naprawdę gigantycznych tarapatach, nie to, żeby nie był. Jest, ale byłby w jeszcze większych. To jest dość ciekawa sytuacja, w której się znaleźliśmy. No i Sony ma dokładnie ten sam problem, ale ja się spodziewałem, że Sony będzie się długo broniło ze względu na to, że ludzie potraktowali obecną sytuację z Xboxem tak, jakby Xbox przegrał Wojnę konsol, czyli Xbox dostał łupnia. Trudno to traktować inaczej i wszyscy się spodziewali, że teraz Sony zacznie się panoszyć, a nie, że Sony zacznie panikować i wydawać swoje gry na wszystkich innych platformach, żeby nie klęknąć całkiem, więc okej, jest jak jest. Więc to starczy na dzisiaj, a ja bym przeskoczył do jednej ostatniej rzeczy. Tutaj zwyczajowo mówię, że powinny być trailery, ale niekoniecznie trailery dzisiaj będą, bo będziemy mówili o jednej grze, o której już kiedyś mówiliśmy, więc przeskakując do tego, Primal Planet ma premierę i jutro z waszej perspektywy. Ja się już nie mogę doczekać i tutaj też się pojawiła fajna rzecz, że wczoraj z mojej perspektywy, przedwczoraj z waszej perspektywy pojawił się mój odcinek na temat Primal Planet, zapraszam, jest tutaj podpięty i z nim jest taki bajer, że to był odcinek z demówki, więc zapraszałem, że demówka jest, demówka jest, można sobie demówkę zainstalować i przetestować i ona powinna być. I mam odpowiedź od ekipy, która ogarnia Primal Planet na społecznościówkach, na Xie, że no też zapowiadają, że demówka jest do testów zaraz przed premierą, nie ma tej demówki, jest takie, to ja może pójdę sprawdzę, co się dzieje. Ja macie wklejonego screenshota, więc miałem szybką wymianę zdań z człowiekiem, który stoi za powstawaniem Primal Planet. Demo nie wiem, czy wróci na dniach, spodziewam się, że wróci na dniach do ogrania dla każdego zainteresowanego, ale jutro jest premiera gry, więc prawdopodobnie z pełnej wersji będziecie mieli tam w jakimś niedługim, niedługim czasie moje pierwsze wrażenie jakby bardziej z pełnej wersji, więc to jestem ja. Dajcie znać, co myślicie na ten temat, nie wiem, czy was zostawię z trailerem, czy nie, więc odlatuję dalej. I chciałem powiedzieć, że to już jest wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane. Jeśli ci się podobało, to nie zapomnij dać łapki w górę, jeżeli wręcz przeciwnie, to nie pogardzę łapką w dół. Życzę wam miłego dnia, dobrego jedzonka i świetnych tematów okołogrowych i popkulturowych do rozkminienia. Miłego, do następnego i hej! Szczerze powiedziawszy, miałem gadać o mojej sytuacji sprzętowej, <laughs> ale jestem tak zmęczony, że już nawet nie mam ochoty, nie chce mi się, nie mam siły do tego. Patrzę na ekran i płaczę, bo dzisiaj spędziłem około 8 godzin, próbując zmusić mój program do nagrywania, do montowania, kodeki, sterowniki AMD, całą resztę, żeby bawiły się razem ładnie i współpracowały ze sobą, zamiast się próbować zamordować. I nie wiem, czy mi się udało. Chyba mi się nie udało, ale zobaczymy na tym montażu.